Daj mi spokój. Nie widzisz, że przepatruję wodę?
A coś się stało? Ktoś tam wpadł?
Nie, ja... Widziałaś taką dziewczynę siedemnaście lat w... Sam nie wiem.
Obawiasz się, że tam wskoczyła?
Nie wiem. Elida. Moja jedyna córka. Zniknęła.
Kto jeszcze jej szuka?
Kazałem strażom jej szukać, ale nie mogę mieć w nich nadziei. Powiedzieli, że w tym wieku dziewczyny uciekają. Ale nie Elida. Dotarłem do jej przyjaciół, ale podobno nie rozmawiali z nią od tygodni. Tygodni! Jak mogłem nie wiedzieć? Ale będą jej szukać. Ja już szukałem wszędzie i pomyślałem, że może... może jest tutaj, w wodzie. Na króla słońce!
Kiedy ją widziałeś?
Ostatniej nocy, w domu. Czuła się lepiej.
Była chora?
Była wycofana, smutna. Ucieszyłem się, gdy chciała wyjść do ogrodu. Potem już jej nie widziałem.
Robiła lub mówiła coś dziwnego?
Kiedyś była całkiem inna. Wyjątkowo radosna. Bawiła się w piasku z chłopcami.
Zmieniła się?
Nie wiem. Nigdy się ze mną nie zgadzała. Nie cierpi zawieszenia broni. Myśli, że w ogóle nie powinniśmy zaczynać wojny. Od miesiąca nie widziałem jej uśmiechu. Cały czas siedzi w swojej izbie. Powinienem być uważniejszy.
Podczas wojny stało jej się coś strasznego?
Wojna martwi wszystkich. Okrucieństwo szalonego króla słońce, krew na ulicach. Uciekający w popłochu ludzie Itamena. Teraz trwa zawieszenie broni, ale Elida nie może się z tym pogodzić. Właśnie między nami ranią jej serce.
Potrafię tropić. Mogę poszukać. Gdzie ostatnio była?
W ogrodzie. Proszę, może uda ci się znaleźć jakiś trop.
Postaram się.
Niech słońce oświetla ci drogę.